Cześć! W tym roku do portfolio Alcatela dołączyły dwie rodziny smartfonów. Przedstawiciela pierwszej z nich, Alcatela Pop cztery S, trzymam właśnie w rękach i miałam okazję testować przez ostatnie trzy tygodnie. Natomiast kolejnego przedstawiciela serii Alcatel Idol cztery S mam nadzieję, że wkrótce będzie, będę mi da, będzie mi dane przetestować. Tymczasem zapraszam Was do obejrzenia wideorecenzji Alcatela Pop cztery S, bardzo ciekawego smartfona, który aktualnie debiutuje na polskim rynku w cenie osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Urządzenie to zacznijmy od tego, że jest całkiem ładnie wykonane. Jego plecki są jak najbardziej plastikowe, ale troszeczkę imitują aluminium szczotkowane. Plecki są charakterystycznie zaoblone. Bardzo fajnie to wygląda, ale jeszcze lepiej ma się aspekt ergonomii. Dzięki temu właśnie zaobleniu krawędzi, krawędzie nie wrzynają się w palce, dzięki czemu naprawdę dobrze smartfon leży w dłoni. Co do tego nie mam żadnych zastrzeżeń i żadnych uwag. Klapka jest demontowalna, możemy bez żadnych problemów ją zdjąć, ale niestety nie oznacza to, że mamy do czynienia z wymiennym akumulatorem, akumulatorem, bo tak nie jest. Po zdjęciu klapki naszym oczom ukazuje się akumulator, a jakże, ale niestety bez możliwości samodzielnej wymiany. To jednak, co rzuca się tutaj w oczy, to dwa osobne sloty kart micro SIM i jeszcze jeden micro S D, co oznacza, że nie mamy do czynienia z hybrydowym dual SIM-em, co jest jedną z największych zalet tego smartfona. Ale nie, spokojnie, nie jest jedyna to zaleta. Na prawej krawędzi mamy włącznik umieszczony dość wysoko i przyciski do regulacji głośności. Na dole przy krawędzi dość nietypowo port micro U S B, który obsługuje U S B O T G, więc możemy podłączyć sobie tutaj pendrive'a. Lewa krawędź jest pusta, natomiast u góry mamy trzy i pół milimetrowy jack audio. Z tyłu naszym oczom ukazuje się obiektyw nieco wystający z obudowy trzynaście megapikseli z pojedynczą diodą doświetlającą, natomiast na dole mamy jako taki głośnik monofoniczny. Z przodu natomiast naszym oczom ukazuje się przede wszystkim czytnik linii papilarnych, który schowany jest w przycisk Home. Dwa przyciski funkcyjne podświetlane, co prawda nie jest to podświetlenie jakoś strasznie jasne, ale bez problemu można skojarzyć, gdzie te przyciski są. Na górze natomiast mamy przede wszystkim głośnik, czujnik światła, diodę powiadamiającą i oczywiście kamerkę przednią pięć megapikseli. Jeśli chodzi o wagę, jest ona moim zdaniem troszeczkę za wysoka, ale tak, oczywiście każdy będzie trochę inaczej odczuwał w zależności od tego, jakich smartfonów wcześniej używał. Akumulator mamy tutaj o pojemności dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt miliamperogodzin. Jeśli chodzi o czas pracy, to średnio jest to dzień, z czego na włączonym ekranie około trzech i pół do czterech godzin, w zależności od tego, jak intensywnie korzystamy właśnie z telefonu. U mnie było to zazwyczaj właśnie taki dzień.
z czego trzy, trzy i pół, czasami nawet cztery godziny na ekranie. Jeśli chodzi o wyświetlacz, mamy tutaj przekątną pięć i pół dziesiątych cala, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Ekran charakteryzuje się naprawdę dobrą ostrością czcionek, no i tutaj nie ma tak naprawdę się do, do czego przyczepić. Przeglądanie stron internetowych, czy też P D F-ów, czy innych rodzajów treści jest jak najbardziej komfortowe. I trzeba pamiętać o tym, że gdyby zastosowano tu Q H D, automatycznie po pierwsze wzrosłaby cena tego produktu, a po drugie, nie oszukujmy się, bateria trzymałaby dużo krócej. Jeśli chodzi o parametry techniczne, mamy tutaj przede wszystkim Androida w wersji sześć zero Marshmallow. Jak widać z poprawkami bezpieczeństwa z pierwszego maja. Smartfon pracuje dzięki procesorowi Helio P dziesięć, czyli MediaTek sześć siedem pięć pięć z Mali T osiemset sześćdziesiąt M P dwa. Dzięki dwóm gigabajtom pamięci RAM ten smartfon naprawdę całkiem płynnie i szybko działa. Na samym początku byłam bardzo zaskoczona, jak smartfon sobie radził. Później zaskoczenie to troszeczkę przeszło, niemniej w dalszym ciągu jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, że urządzenie to naprawdę fajnie działa. I muszę przyznać, że spodziewałam się, że będzie dużo gorzej, a tymczasem smartfon ten dość fajnie mnie zaskoczył pozytywnie jak najbardziej. Jeśli chodzi o parametry, trzeba pamiętać, że telefon ma kamerkę przednią pięć megapikseli, natomiast z tyłu jest trzynaście megapikseli. Te zdjęcia, które robi, nie są jakiejś powalającej jakości, niemniej jednak do publikacji na portalach społecznościowych wydaje mi się, że się nadają. Oczywiście czasem brakuje im szczegółowości, czasem nie chcą wyostrzyć, no i niestety robiąc dużo zdjęć, całkiem sporo tych zdjęć musimy odrzucić, bo po prostu coś nam się tutaj nie podoba, zwłaszcza właśnie ostrość, bo z ostrością bywają tutaj problemy, przynajmniej tak mi się wydawało podczas moich testów. Jeśli chodzi o wyniki w benchmarkach, jeśli Was to interesuje, no to w AnTuTu na przykład Alcatel Pop cztery S uzyskał czterdzieści dwa tysiące dwieście czterdzieści dwa punkty. Jak na tą klasę wydaje mi się, że to jest całkiem niezły wynik. Z rzeczy, które mi się nie podobają w tym modelu, to jest przede wszystkim niska jasność maksymalna. Jak widzicie, w tym momencie ona jest ustawiona właśnie na taką i to nie jest jakaś masakrycznie wysoka wartość, przez co korzystając ze smartfonów w słońcu, zwłaszcza w bardzo słoneczne dni, niestety dostrzeżenie wszystkiego, wszystkich treści na ekranie no graniczy z cudem, trzeba sobie robić cień, trzeba zasła-, zasłaniać ekran ręką. Oprócz tego telefon się nagrzewa, nawet podczas takiego typowego korzystania, nawet nie mówię o tym, że, żeby grać, ale po prostu jeżeli intensywnie korzysta się z telefonu, jego obudowa potrafi się nagrzać. No a oprócz tego jeszcze mamy demontowalną klapkę, która niestety nie jest jednoznaczna z tym, że jest tutaj wymienny akumulator.
Jeśli chodzi o plusy Alcatela Pop cztery S, no to przede wszystkim ogólne działanie, szybkie ładowanie, bo tylko półtorej godziny zajmuje ładowanie od zera do stu procent, czytnik papilarny, który działa naprawdę dobrze, N F C, odblokowywanie podwójnym tapnięciem, bo jak najbardziej jest tutaj zaimplementowane. Mamy też zwykły Dual SIM, czyli osobno microSD, podświetlane przyciski funkcyjne, wsparcie dla U S B O T G, no i oczywiście aplikacja Boost, którą gdzieś tam Wam przez, przez chwilę pokazałam, a zwolennikom możliwości personalizowania wyświetlacza przypadnie do gustu opcja Mira Vision, dzięki której możemy po pierwsze ustawić tryb obrazu, decydując pomiędzy standardowym a żywym, ale również możemy ustawić tryb użytkownika, w którym to sami ustawiamy kontrast, nasycenie, jasność obrazu, jak również ostrość i temperaturę kolorów. To jest bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które faktycznie lubią mieć wpływ na to, jak tak do końca korzysta się z, z ich smartfonów. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Alcatela Pop cztery S, który właśnie debiutuje na polskim rynku, polecam się do kontaktu, a tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.